Wybaczam ci. Zastanów się, komu być może chciałbyś lub chciałabyś to powiedzieć. I teraz tak. Pytania, na które myślę, że warto sobie na samym początku odpowiedzieć. Co mam wybaczyć tej osobie? Jaką winą ją obarczam? Czy rzeczywiście to, co zrobiła, wymaga aż wybaczenia? Czy nie wyolbrzymiam z jakiegoś powodu tego czynu? Komu tak naprawdę w swoim życiu powinnam wybaczyć? Kto naprawdę mnie skrzywdził? Albo wydaje mi się, że mnie skrzywdził. Trzeba wybaczyć, trzeba powiedzieć wybaczam ci, pod warunkiem oczywiście, że to jest właściwa osoba i że to ona wymaga naszego wybaczenia. Jeżeli nie wybaczamy, to jak to pięknie Iwona nazywa, człowiek, który nie wybacza, ma syndrom ściśniętego serca. Cały czas nosi w sobie ten ciężar krzywd, które zostały mu wyrządzone. Cały czas pielęgnuje te krzywdy w sobie i bardzo często jego bliscy, ludzie, którzy są w stosunku do niego przychylnie nastawieni, obrywają za to, co ktoś inny kiedyś zrobił. Jak pisze Iwona, bardzo często to nie partner obecny ponosi winę za jakieś rzeczy, tylko na przykład trzeba wybaczyć swojemu ojcu. Albo czyny poprzedniego partnera odbijają się echem w nowym związku, ponieważ nie wybaczyliśmy. To, co było, nie zostało przez nas wybaczone. Zastanów się nad tymi pytaniami zadanymi na początku. Zobacz, jak wygląda twoje aktualne życie. Czy możesz oddychać pełną piersią? Czy nie ma w twoim życiu sytuacji, które by przywoływały pamięcią jakieś krzywdy? Bo jeżeli zdarza się nawet raz na jakiś czas, że przypomnisz sobie o czymś, co sprawi tobie ból i czujesz, że jeszcze to nie jest przez ciebie zapomniane, jeżeli jeszcze czujesz, że osoba, która stoi za tymi czynami, cały czas w twojej głowie, no, nie wybaczyłeś tej osobie po prostu, to Jak najszybciej postaraj się to zrobić. Powiedz, wybaczam ci. Zarówno komuś, jak i sobie, jeżeli sam sobie pewnych rzeczy jeszcze też nie wybaczyłeś. Powiedz po prostu, wybaczam ci. Wyobraź sobie tą osobę siedzącą na krześle, jeżeli nie chcesz się z nią chociażby konfrontować, i powtarzaj do niej, wybaczam ci. Aż poczujesz, że faktycznie jest ulga. Na tyle dzisiaj. Życzę Wam, żebyście nie mieli za jakiś czas już nikogo, komu trzeba wybaczać, że wszystkie sprawy, które Wam ciążą, odejdą, że właśnie przebaczenie tej drugiej osobie, ale również przebaczenie samemu sobie przyniesie Wam jakże upragniony spokój. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.